Siemanko widzowie, witajcie na moim kanale. Teraz będziemy nagrywać odcinek z Timbermana. Jeżeli znacie tę grę, to powiedzcie. Jestem z moim kolegą Adamem, przywitaj się.
Elo, elo!
3, 2, 0.
No już się zamykam. Niestety.
Mam też Timbermana na konsoli, ale widzicie, nie jestem w tym Timbermanie za dobry też. Reklama, dobra. Wyjdziemy. Mój rekord, ja tego Timbermana nie wiem ile mam. Z godziny na telefonie, mam też na konsoli. I napiszcie, jaką macie konsolę w komentarzach.
No, Michał.
Ja mam Xbox One,
Ja mam PS4.
on ma PS4, PlayStation.
Piszcie w komentarzach, co jest lepsze, PS4 czy Xbox One.
Dla mnie to i to.
Dla mnie też, ale piszcie w komentarzach.
Co dla was jest lepsze?
Możecie też pisać to i to. Ale nie tak, że każdy komentarz to to i to.
No. Mój rekord to jest 240 ileś chyba. O i właśnie też mam Timbermana na konsoli. Mój kolega akurat nie ma.
Poczekajcie, widzowie, ktoś do mnie dzwoni.
No i prawie pobiłem swój rekord. Teraz mamy jakąś grę tutaj.
Dobra, jednak się zatrzymam.
Aha, dobra. Musimy ściszyć. Uuu, trafiłem.
A ja umarłem. Widzowie, piszcie w komentarzach swoją ulubioną grę.
No i bang, bang, bang.
Bo nasza moja to Fortnite, Brawl Stars i Minecraft. Timberman też.
A moja ulubiona gra to jest Brawl Stars, Timberman i FIFA 20. No na razie mam FIFA 20. Nie.
Wiecie co?
Michał miał wielką przerwę Fortnite'ową, bo nie grał od dwa sezony, czajcie to?
O, właśnie, teraz jak mój kolega powiedział, że przerwę, to przepraszam, że tak długo nie nagrywałem odcinków.
Od szóstego. No, tak tydzień już nagrywasz, pewnie widzowie się tak zdziwili. Więc niestety pan tutaj zabranie tego momentu.
Aj, niestety.
Halo?
No i teraz ścinamy drzewo, ścinamy, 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 ścinać, ścinać. Napiszcie w komentarzach, czy też macie Timbermana.
Bo jak tak, to piszcie komentarze.
Teraz może sobie odpalimy Brawl Stars. Odcinek trwa już no prawie 5 minut.
A ja sobie pogram w Timbermana cały czas. Michał dawno poza tym nie nagrywał sam Brawl Starsa beze mnie.
U, jakaś nowość jest w sklepie. No za 29 gemów, 1000 podwajaczy żetonów.
B.
No i jak widzicie, prawie mam megaboxa. A sobie zrobimy misję. Czy to Adam zmienia?
Nic.
Jakim shop ty jesteś? Ej, a Adam, pokażesz mi, jak się wchodzi w tym Timbermanie coś? No ale pokażesz, jak się zmienia coś? Szybko, szybko, teraz biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegniesz, Spajkuś, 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 Spajkuś. Tadam!
Pokaż.
I gol.
Gol. 1 milion pobrane, 1 milion pobrałem, 1 milion ja pobrałem.
No.
Ej, piszcie, dajcie pod tym odcinkiem.
Pyk! Dajcie pod tym odcinkiem 3 łapki w górę i będzie kolejny odcinek z Timbermana.
Dajcie 20 łapek w górę, to ja z Michałem nagrywamy piosenkę.
Nie, to musi być... Tu musimy dać 50 łapek w górę i nagrywamy piosenkę.
No, bo Michał się trochę w ogóle nie zna. Ja już trochę
Podanie.
Może ja się troszeczkę znam. To nieważne.
O, prawie dwie misje. No i jeszcze tak łatwo, no bo szósta ranga na spajku.
USB, kurde.
Muszę zabić 3 osoby.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby
No i w ogóle piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał Timbermana.
napiszcie go Fortnite'a, czy co? Fortnite, czy chcecie, to żeby nagrywał Michał Fortnite'a. Co nie?
Napiszcie właśnie, czy gracie w Fortnite'a.
A wtedy my was zaprosimy. Dobrze? Ja sobie pozdrawiam uwaga.
Uuu, zabiłem.
A piszcie w komentarzach, czy chcecie gry o Squid Game. Co nie?
To już on będzie nagrywał. Ja się nie pisałem jak coś. Ja się nie pisałem jak coś na Squid Game. Podanie, czy on je wykorzysta? Gol!
Zawalimy.
Dzień dobry. Wygrana. Dziękuję. Nawet dwie misje zrobiliśmy.
Piszcie w komentarzach Michał spocony. Wtedy wam przyjmiemy serduszko.
Tak.
No i włączymy. Nie. Tego nie włączamy. Włączamy, tak. Zagramy ostatnią grę w Timbermana. No i chyba się pożegnamy w tym odcinku.
No.
No. Gramy pyk, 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 pyk.
Nie daj.
Pyk. A i niestety. No i żegnamy się w tym odcinku. Pa, pa!